Już od dawna marzyłam, by wybrać się w ten region.
1, 2, 1, 2, ready, kick it.
Miałam w nim zostać około 3 tygodni, ale spodobał mi się tak bardzo, że spędziłam tu prawie całe lato. Od unikatowych gór, pięknych zatok, plaż i fiordów, poprzez niesamowite trasy i szlaki, aż po wyjątkowy lodowiec.
See the tears in my eyes since my baby been gone.
Helgeland ma wszystko.
I'm just a lonely man, and I need the comfort of you alone. And I'm lonely.
Helgelandkysten, bo tak nazywa się ta trasa, jest najdłuższą oficjalną trasą sceniczną w całej Norwegii i ma ona 433 km długości. Wiedzie między miasteczkami Holm i Godøystraumen, które znajduje się niedaleko Bodø. Trasa przecina koło podbiegunowe, a przekraczamy je będąc na promie. Tych musimy wziąć na tej trasie aż 6, bo to właśnie taka trasa, biegnąca przez olbrzymią część wybrzeża Helgelandu. Jednak można na niej podziwiać nie tylko wybrzeże, o czym zaraz się przekonacie. Warto też brać promy na liczne okoliczne wyspy, co zresztą zrobiłam, ale o wyspach będzie osobny film. W tym skupię się na tym, by pokazać Wam, co Helgeland oferuje w swojej lądowej części. A to i tak tylko zalążek tego, co można tam doświadczyć i zobaczyć na własne oczy.
Jestem tak beznadziejna, nic nie wychodzi. Jakby nie chcę, nie mieszczę się w kolejne spodnie, nie będę wychodził do ludzi, to trzeba się
Ja zaczęłam od południa, w Holm.
Oni teraz zobaczą.
I tak naprawdę ledwo co zjechałam z pierwszego promu, to znalazłam się na jednej z najbardziej perfekcyjnych plaż w Norwegii. Idealnie ukryta w zatoczce, bez tłumów, bez głównej drogi obok, bez domostw dookoła, osłonięta od wiatru, z łagodnym zejściem do wody, idealnym piaskiem i przepiękną turkusową wodą i miejscem na wana tuż przy niej. Ideał. Jeżeli wybieracie się do Norwegii i kochacie kawę, to koniecznie zabierzcie ze sobą młynek do kawy, ponieważ ziarna da się tu kupić w miarę dobre. Takie może bez rewelacji, ale będą ok. Ale kawy zmielonej nie ma szans. Przyszłyśmy sobie na plażę z kawusią, więc będę pić kawę w pięknych okolicznościach przyrody. Tak, Runa. Runa zwiedza plażę i wącha glony i jej się bardzo podoba.
Czekała na nas jedna z najbardziej znanych atrakcji Helgelandu. Góra, której wyjątkowości nie da się ominąć. Poszłyśmy sobie na spacer. Runa chodzi po wszystkich możliwych bajorach. I rozkopuje teraz jakąś ziemię. Runa jest już cała w błocie. Co to taki brudny pies? Ale taka kamienista wysepka. Ale dookoła super widoki. I tam stoimy Simbą. Zatrzymałyśmy się na wysepce obok, by mieć najlepszy widok. Ten przerósł oczekiwania.
One more disappointment added to the one you left behind. One more broken
W ciągu kilku minut w krajobraz wkroczyła inwersja. To był przemagiczny spektakl.
Lost in dreams, loving schemes I planned.
Helgeland przywitał nas najpiękniej.
You understand? Unfinished sympathy, unfinished needlessly, unfinished misery, filling all that's left of me with heartaches.
Nie obyło się jednak bez pewnych minusów.
Widać je tu! Złowrogie dziady.
I są masakryczne, bo one tak gryzą człowieka. Po niewyrównanej walce z myszkami na kolejny dzień ruszyłyśmy na szlak. Idziemy właśnie z Runą na Torghatten Hike, czyli hike do takiej podłużnej jaskini na wskroś góry. I wokół tego hajku jest kilka legend, jedna taka najbardziej słynna. Idzie tak. Było dwóch typów i jedna typiara, bardzo piękna. No i ten jeden z typów był jeźdźcem. I on zakochał się w tej typiarze, ona uciekała i on tak zdesperowany, żeby ją mieć, wystrzelił z łuku strzałę. A ten drugi typ, który tą gonitwę i zaloty końskie obserwował, rzucił czapkę I w trakcie lotu tą czapkę przebiła strzała. I tak powstała właśnie ta oto dziura w skale. A że jakby w świecie legend norweskich wszyscy są w sumie trollami, a trolle wraz z nadejściem poranka i słońca zamieniają się w skały, więc czapka zamieniła się w górę. Trzeba uważać. Idziemy tam. Przyznam się, że nie lubię jaskiń, ale to jest super. W sensie wygląda super. Nie? Niestety w tym roku nie da się zrobić całego hajku dookoła, z taką rundkę, ponieważ tutaj jest zamknięcie, bo w konstrukcji są schody. Tak bywa czasem na szlakach. Następuje właśnie niespodziewany zwrot akcji, ponieważ muszę się zarejestrować na policji, żeby móc być w Norwegii dłużej niż 3 miesiące, czyli te 90 dni. Ta rejestracja wynika z faktu, iż prawnie, jeśli chcemy być w Norwegii dłużej niż 3 miesiące, nie będąc jej obywatelami, musimy się zarejestrować na policji. A najbliższy posterunek policji z dostępnym terminem spotkania był w Bodø. Spotkanie wyznaczyli mi niemal z dnia na dzień, ruszyłam więc w drogę od razu. Zdałam sobie właśnie sprawę, że dzięki temu, że tak pognałam teraz do tego Bodø po to, żeby się zarejestrować na policji, by móc być w Norwegii dłużej, to tak naprawdę będę w stanie doświadczyć tej nocy polarnej, którą tak zawsze chciałam doświadczyć, no bo wiadomo, na południu Norwegii również są te noce takie białe dość, aczkolwiek zawsze ta noc oficjalnie jest przez tam 2-3 godziny, a tutaj już jesteśmy za kołem podbiegunowym i faktycznie tutaj oficjalnie nie ma ani wschodu, ani zachodu. To będzie bardzo droga malinka. Jeżeli chodzi o rejestrację na policji, poszło wszystko sprawnie, pięknie. Powiedzieli mi, że w sumie to nie muszę się rejestrować i że jako obywatelka Polski mogę tutaj być jak długo chcę i nikt mnie nie wyrzuci. Więc tyle. A tymczasem wybrałyśmy się na hike.
Na hike w takie miejsce przepiękne, taką plażę niedaleko Bodø. Hovdsundet to miejsce, którego naprawdę nie można ominąć, będąc w Bodø. Szlak do tego magicznego punktu widokowego jest prosty. Ma nieco ponad 6 km, ale jest niestety nieoznaczony. Początkowo jednak bez trudu idzie się wydeptaną ścieżką, tyle że później wkraczają kamieniste fragmenty i mogą być one lekko kłopotliwe. Na samą plażę raczej schodzić nie będziemy, bo jest bardzo strome zejście, aczkolwiek widziałam, że da się. Ale takich plaż jeszcze będzie trochę, więc to sobie darujemy, bo no, Runa widzę też już jest zmęczona, więc raczej sobie posiedzimy tu i później będziemy się zwijać dalej. Nie polecałabym robienia tego szlaku w deszczowy dzień. Na końcu mamy też mały labirynt wydeptanych <laughs> wariantów ścieżki i niektórymi trochę się krąży, ale ostatecznie i tak docieramy do celu. A gdy docieramy na górę, naszym oczom ukazuje się niesamowity widok. Z tego samego parkingu, z którego rozpoczynałyśmy szlak na Hovdsundet, późnym wieczorem wybrałyśmy się w drugim kierunku na plażę Mjelle, która słynie z różowiutkiego piasku. To miał być dla nas taki pierwszy w pełni widziany Midnight Sun, czyli właśnie to słońce północy. Pokaz, gdzie tarcza słońca tylko delikatnie dotyka horyzontu, ale nigdy za niego nie zachodzi. Początkowo naszło bardzo dużo chmur i słońce lekko wyblakło, a gdzieś nieopodal było <laughs> widać też mrzawkę. Więc no nie zapowiadało się najlepiej, ale po chwili słońce wyszło za chmur, a kolory zrobiły się nieziemsko intensywne. I jaki to był zachód! Za 10 minut północ, a takie światło! No to jest kosmos, ten Midnight Sun.
To jest jednak kosmos, ten Midnight Sun, to słońce o północy, to jest tak nierealne w sobie, że ten zachód trwa nie godziny, a 6. Przyznam się, że bardzo marzyło mi się zobaczyć dzień polarny, taki prawdziwy dzień polarny, gdzie faktycznie jest to słońce o północy. No i proszę, nasze słońce o północy. <laughs> Jesteśmy teraz na Langsanden, na takiej naprawdę olbrzymiej, długaśnej plaży rozłożystej z wydmami, na krańcu jednej wyspy w okolicach Bodø. I tak jak sama nazwa wskazuje, ta plaża to właśnie takie długie, piaszczyste wydmy, długa piaszczysta plaża. Langsanden to było kolejne nietuzinkowe miejsce jak na Norwegię. Takie plaże nie są tu częstym widokiem, a ta była wciąż pięknie dzika, porośnięta niesamowitą roślinnością, niezakłócona tłumami, niezabudowana domostwami. Była tam po prostu droga, plaża, las i góry. Coś cudownego. Runuś, nabroiłaś ostatnio? No troszeczkę. Kto zjadł rozgwiazdy? Kto zjadł rozgwiazdy i musiał później wymiotować? No właśnie. Bo jak wiecie albo nie wiecie, albo już wiecie, rozgwiazdy są toksyczne. Więc warto mieć zawsze w pogotowiu lekarstwo na wymioty. Odpoczęłyśmy sobie chwilę, pospacerowałyśmy. No, poza tym incydentem z rozgwiazdami było bardzo fajnie. Nie? Fajnie było? Ale dzisiaj musimy się już zbierać, ale to dlatego, że nie mamy już wody, mamy za dużo szarej wody i mamy przepełnioną toaletę. No i musimy zrobić też zakupy. Spędziłyśmy tam kilka dobrych dni. Wiele z nich było typowo z norweską chmurkową pogodą, ale doświadczyłyśmy też i tutaj przepięknych, niekończących się zachodów.
Ruszyłyśmy dalej na południe. Widoki na trasie zachwycały w zasadzie na każdym zakręcie. Góry i fiordy w tym rejonie są nadzwyczaj urodziwe w swojej formie. Ale nawet miejsca postoju czy toalety w Norwegii to są jak dzieła sztuki i architektury. Nad Norwegią naprawdę można się zachwycać w nieskończoność. Zatrzymałyśmy się w porcie położonym w malowniczej zatoce tuż przy wioseczce Sturvik. A byłyśmy tam z jednego konkretnego powodu. Winesfjelle było szlakiem, który bardzo chciałam zrobić.
Idziemy zaraz dalej. Tam idziemy.
Trwały bardzo ciepłe dni, więc jedyna szansa, by wejść na górę z dużym psem w taką pogodę, to było dla mnie wejście po prostu na nią nocą, a w zasadzie podczas tego niekończącego się zachodu-wschodu.
Udało się dotrzeć na szczyt. Jest nawet trochę wschodu, chociaż zaraz zejdzie to słońce. Ale jesteśmy. Jest naprawdę przepięknie. Nie jest to w sumie ciężki hike. Bardzo polecam. Jeden naprawdę z takich bardziej spektakularnych widoków. <laughs>
Szlak na ten szczyt, wznoszący się na około 500 metrów nad poziom morza, ma około 2 km w jedną stronę.
Powiem Wam, że ja się uwielbiam wpisywać do turbuki, ale pierwszy raz nie ma w niej miejsca.
Tego dnia było dużo chmur, co sprawiało, że było chłodniej, jak wchodziłyśmy do góry, co z kolei było zbawienne dla Runy i dla mnie również. Na górze spędziłyśmy cały poranek i przyznam się, że było tak przyjemnie, <laughs> że przysnęłyśmy w jakichś borówkach <laughs> i obudziło nas prażące słońce. Chmury nagle zniknęły, a widok tych gór w pełnym słońcu nabrał kolejnego wymiaru wyjątkowości i piękna.
Widok jest przepiękny. Runin, chodź tutaj, chodź, siad. No. Zobacz!
Ale jak pięknie! Naprawdę jest to jeden z piękniejszych szczytów, bo szlak jest w sumie też nie jest zły, jest w miarę krótki. Na samym początku jest dość ciężki, bo idzie ostro pod górę i idzie przez las, więc nie jest ciekawy. Ale później dochodzicie do takich skałek, które są bardzo fajne, zresztą same w sobie są już bardzo fotogeniczne. No i później jakby idziecie po otwartej przestrzeni, więc już są te widoki. I chyba będziemy się powoli zwijać, bo zaczyna się robić bardzo ciepło. Zasłużyłaś sobie. No. Czasem mam wrażenie, że van life to jest głównie jedzenie w ładnych miejscach.
Podczas dnia polarnego i porannych, a w zasadzie nocnych hajków, tryb dnia i nocy całkiem nam się rozregulował. Po powrocie do vana poszłyśmy spać i potem kolejnej nocy nie mogłyśmy zasnąć. Zatem ruszyłyśmy dalej w drogę. Jako że były to pierwsze nieco chłodniejsze poranki po bardzo gorących dniach, krajobraz spowiła mgła, fundując mi nieziemskie widoki. Sama aż nie mogłam uwierzyć, że niesamowite krajobrazy się nie kończyły, ale że co chwilę oglądam je w absolutnie magicznej oprawie mgieł, chmur czy światła. I to wcale nie był koniec. Znajdowałyśmy się w górach na granicy Parku Narodowego Lahko, tuż przy górskim mleczno-turkusowym jeziorze zwieńczonym lodowcem. To było kolejne absurdalnie piękne miejsce.
I kolejny raz warunki sprawiły, że było jeszcze magiczniej. Chmury i mgła cały czas przetaczały się przez przepiękny krajobraz.
Nie mogę, jak tutaj jest przepięknie. Trochę wieje, ale jest widok na takie turkusowe jezioro i z tyłu widać jęzor lodowca.
Miałyśmy zrobić sobie wolne po wcześniejszym hajku, ale nie mogłam sobie odmówić przynajmniej jakiegoś króciutkiego szlaku. Choć przyznam, że było więcej podziwiania niż chodzenia.
Tak wygląda nasze vanlife'owe życie właśnie. Jeździmy w ładne miejsca, spacerujemy w nich, jemy, śpimy <laughs> i tak dalej. Można by nazwać to nudą, ale szczerze mówiąc, to jest cudowne. Tak właśnie wygląda hajkowanie z Runą. Oj, komar gryzie. Dziad jeden.
Zobaczyłam na mapie, że przy jeziorze jest jeszcze jedna zapora, nad którą można dojechać. <laughs> Nie mogłam więc nie pojechać, nie sprawdzić. Sama droga pod to jezioro jest przepiękna, ale także dość przygodowa. Pokonuje się tutaj kilka tuneli, ale jeden z nich jest wyjątkowo niefortunny, ponieważ jest jednopasmowy, stromy i bardzo ciemny. Kolejne miejsce było nieco mniej malownicze, jeżeli chodzi o stanie vanem, ponieważ stało się w zasadzie tuż przy tamie. Jednak znajdował się tam kolejny szlak, który w zasadzie już zaczęłyśmy robić, ale niestety w ciągu kilku minut dość mocno załamała się pogoda i stwierdziłam, że wracamy do vana. Prognozy nie zapowiadały się najlepiej na kolejne dni, dlatego pojechałyśmy dalej.
Ale znowuż nie tak daleko. Nie opuściłyśmy rejonu lodowca, tylko postanowiłyśmy go zobaczyć od nieco innej strony. Podjechałyśmy pod Engabreen, najsłynniejszy jęzor lodowca Svartisen. Jest drugim największym lodowcem kontynentalnej Norwegii. Żeby jednak tam się dostać, trzeba najpierw wziąć łódkę. I byłam pewna, że upakują mnie z psem na tym małym kutrze, ale jakie było moje zdziwienie, kiedy to kazali nam z Runą wsiąść na motorówkę typu RIB.
Drugi etap bus.
Udało się nam też podjechać kawałek busem i to za darmo.
Jesteśmy już na szlaku pod tutaj ten jęzor. Runa bardzo dzielnie się spisała zarówno i w łódce, i w autobusie, co nie byłam w sumie pewna, czy da radę tutaj jakoś podjechać, a jest taka dość prosta trasa, tylko po prostu trochę dłuższa. Niektórzy biorą rower, żeby podjechać. No, nam się udało autobusem, <laughs> o dziwo. No i teraz zaczynamy wchodzenie.
Zaczęłyśmy szlak. Po drodze mijałyśmy naprawdę piękne formacje skalne.
Tam idziemy!
Podczas tego szlaku mocno uderzyło mnie jednak, jak bardzo lodowiec się cofnął tylko na przestrzeni kilku lat. Miałam bowiem za sobą mapę, w zasadzie najświeższą, jaką mogłam dostać, a już w tym momencie była ona nieaktualna. Czoło lodowca było dobre kilkadziesiąt metrów dalej.
Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, bo strasznie wieje, więc niestety nie ma szans na drona, ale lodowiec! A, doszłyśmy. Jest przepięknie, przepięknie, ale wieje!
To poczucie tego, jak szybko lodowce się kurczą, jest zawsze mocno zatrważającym uczuciem, gdy idziemy osobiście podziwiać jakikolwiek lodowiec, póki jeszcze jest to możliwe.
Sam lodowiec zachwycał przede wszystkim niesamowicie niebieskim kolorem. Możliwość podejścia tak blisko dawała dużo frajdy, ale i budziła masę respektu, bowiem ciągle było słychać pękający, pracujący lód. Niesamowite. O ile dzień zaczął się pięknie, to pod samym lodowcem zaczęło okrutnie wiać i również i tutaj pogoda zaczęła się załamywać. Nie pozostało nam nic innego jak powrót.
Runi. Wróciłyśmy z hajku, trochę się rozpadało, teraz czekam na jedzenie. No i na tym chyba będę w ogóle kończyć ten odcinek, bo co tu można więcej dodać. Mam nadzieję, że dobrze się oglądało i widzimy się w kolejnym. Chodź, Runin.